Wersal Nieruchomości ma przyjemność przedstawić Państwu trzypokojowe mieszkanie na Pradze Południe, przy ulicy Ostrzyckiej, w budynku z windą, na drugim piętrze w sześciopiętrowym odnowionym bloku. Mieszkanie w stanie do odświeżenia, ale o bardzo dobrym rozkładzie. Składa się z widnej kuchni, łazienki z W C oraz trzech pokoi. Okna wymienione na P C V, ściany jedynie do pomalowania. Niezbyt wysoki czynsz, to jest czterysta złotych. Mieszkanie idealnie ciche. Jeżeli zainteresowała Państwa ta oferta, proszę dzwonić. Wersal Nieruchomości, telefon pięćset trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dwa osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, stacjonarny dwadzieścia dwa czterysta dziewięć osiemdziesiąt dwa dwadzieścia dwa, strona internetowa wersal nieruchomości kropka com kropka p l. Jesteśmy na Facebooku facebook kropka com łamane na wersal kropka p l. Oferta korzysta z programu marketingowego Kupujący nie płaci. To jest wynagrodzenie pośrednika pokrywa wyłącznie strona sprzedająca. Dodatkowo, jako pierwsi na warszawskim rynku nieruchomości mamy dla Państwa przeprowadzkę na terenie Warszawy gratis. Wersal Nieruchomości poleca tą nieruchomość. Wersal Nieruchomości nie jest jednym z wielu biur nieruchomości. Jest encyklopedią nieruchomości. Wiemy na ten temat wszystko. Wersal Nieruchomości szczególnie poleca tą nieruchomość, ze względu, że jest to mieszkanie o powierzchni pięćdziesiąt siedem metrów kwadratowych i cenie jedynie dwieście siedemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych, to jest cztery tysiące siedemset złotych za metr kwadratowy. Takich cen nie ma. Zapraszam do oglądania.